Romek, zaczynamy sezon, y, tym razem od zawodów w Załużu.
No tak, no po paru latach wróciło, że jedziemy odwrotnie, czyli nie zaczyna się Korczyną czy Górą Świętej Anny, bo to już dawne lata i startujemy w Załużu. Myślę, że jest chyba dobry pomysł, bo wiadomo, że zawodnicy nie są rozjeżdżeni. Ta trasa jest taka, że można się po prostu tam jeszcze coś podszkolić, a nie ma, nie ma takiego pełnego gwizdka od razu na innych trasach. Więc co, fajnie, fajnie. Dobra pogoda, dobra atmosfera i myślę, że, że wielu kibiców będzie na tej trasie.
Czy przez ostatnie siedem miesięcy jakieś modyfikacje wprowadziłeś do swojego samochodu?
No tak, no drobne, drobne rzeczy podochodziły, ale ten samochód jest tak zmodyfikowany, że żeby coś z nim więcej zrobić, to są już po prostu budżet jest taki aż za mały na to, trzeba dużo pieniędzy włożyć i myślę, że nie ma, nie ma też sensu, bo samochód jest dobry, wygrywał w tamtym roku. Wiadomo, że w tym roku konkurencja tam doszła i będzie gorzej, no ale przynajmniej coś się będzie działo, z tego się cieszę. Jest około dziesięciu zawodników u mnie w klasie i to dla mnie daje duży plus. I będę chciał tutaj walczyć jak najlepszy wynik i no interesuje mnie pierwsza trójka, wiadomo, i generalka jak, jak, jak najwyższa.
Romek, nowy sezon Górskich Samochodowych Mistrzostw Polski i ty po pierwszej rundzie na pierwszym miejscu znowuż.
No tak, no fajnie, cieszę się z tego. Wiadomo, że parę miesięcy się nie jeździło, nie siedziało się w samochodzie. Pogoda dopisuje, kibice tak samo, walczę o Mistrzostwach Polski i Słowacji. Drugi byłem jako, jako w Mistrzostwach Słowacji, w generalce w miarę wysoko. Jest dobrze, nie ma co narzekać.
Powiedz mi, powrót na trasę w Załużu po Załużu w zasadzie.
Tak, po Załużu, czyli skończyliśmy w tamtym roku ostatnie dwie eliminacje, a teraz powracamy jako dwie pierwsze.
Dobry pomysł?
Myślę, że tak, to jest taka trasa na rozjeżdżenie się, że jest bardziej bezpieczna, nie ma tych szybkich partii, tylko jedynie po starcie i no widać, że od razu, że nie ma, nie ma jakichś, jakichś wypadków i nic się nie dzieje, że wszyscy w miarę jakoś dojeżdżają.
Przed tobą dwa podjazdy wyścigowe, ale wcześniej chcę zapytać, co się stało dzisiaj na mecie. <laughs> Ponoć jechałeś z lewarkiem w ręku.
No dokładnie, no urwał się unibol przy, przy skrzyni, zmęczenie materiału, ale już jest naprawione, wszystkie biegi wchodzą, koledzy pożyczyli mi tam po prostu unibola, bo takiego małego nie miałem i dziękuję im za to. No i myślę, że będzie dobrze, że wytrzyma.
Tysiące kibiców jak zawsze?
Tak, tak, no widać, że w niedzielę dopisało kibiców, no pogoda przede wszystkim i tutaj no chyba jedna z najwierniejszych liczba kibiców w Polsce na wyścigach górskich.
Chyba też dlatego, że to już trzydzieści dziewięć lat, prawda, w zasadzie.
No na pewno, no tutaj wiadomo, że organizator już robi te imprezy prawie czterdzieści lat i no, duże podziękowania dla nich, że, że robią takie fajne imprezy.
I będziemy przechodzili i zbliżali się do końca.
Bardzo przepraszam Andrzeja za to, że nazwałem go Kielczaninem. Oczywiście Andrzej jest z Krakowa, reprezentuje Automobil Klub Kielecki. Lubi Kielce, bo przecież inaczej nie byłby właśnie w tym klubie. We are the champions dla was i dla wszystkich zwycięzców w poszczególnych kategoriach pierwszej rundy. A może teraz...